W ogóle możecie też, widzowie, możecie napisać tak naprawdę dwa komentarze. Albo je, dwa w jednym. Czy wolicie jakby jest bus, czy wolicie jak nie ma busa bojowego? Bo ja ewidentnie wolę bus bojowy, bo o wiele łatwiej rotować na miejscowy.
Napiszcie te swoje niki. Napiszcie te swoje niki, to ja niektórych pododaję. Będę patrzył komentarze. Dobra, Robert?
Mogą.
To z nim możemy niektórym pograć. Ale że ciebie pięć tysięcy osób, stary, to szacun. Szacun, taki ostry szacun. Ja walę! Ja walę!
Tylko nie zgiń.
Yo! Yo! Ja na tyrolce dostaję H P. Tak ja, ja na tyrolce dostaję, to będzie tragiczny ten mecz trwał u mnie.
Zabiłem ziomka, który się pocił.
Ja mogę się pomarzyć.
Ktoś mi plecy robi? Chyba ja.
Nie wiem, tylko ja wiem tylko to,
Dwóch mi robi plecy.
że szedłem do tej toja i się nie ruszam. Jestem w wodzie zaraz.
Chyba nie możesz kupić mojej karty.
Nie wiem, mogę sprawdzić. Poczekaj, to za chwilę sprawdzę.
Ja zabiłem tam dwie osoby, więc mamy jakieś procenty. Ale uważaj, bo tam jest młyn. Będą cię gonić. W ziemię już leć.
Ale co obok tego? Ja od boku po prostu tam do ciebie podejdę. I będę i ucieknę. Wylecę. Ała. Kurde. Łatwiej by było kupić. Jeśli w ogóle jeszcze to jest. A jeśli jeszcze mam, to ja mam mało gol.
No to biegnij szybko tam.
Da?
Ziomek na dachu jest.
Wiem. Dlatego ja robię...
Wziąłeś jakoś tą kartę.
Wiem.
Masz, jak masz jetpack, to wyjeżdżasz stąd i uciekasz.
Tak jest. Wiem, co robię?
Ale z budynku najpierw wyjdź.
Nie wiedziałem. Dobra, szybciej! Bo czemu to nie może niszczyć budowli? Teraz muszę czekać siedem,
Wyskakujesz przez okno i uciekasz.
cztery, trzy, dwa.
Teraz już uciekaj. Jakiego ty masz pecha.
O kur... Cały czas o coś przywalam. Jak ty to robisz, że ty nie przywalasz o nic? Ja nie mogę stąd wyjść.
Spróbuj tu polecieć. Tam masz tribut.
Dobra.
I lecisz. W ziemię już leć, bo będziesz szybciej leciał.
Da się tam wejść?
Jako powalony tak, bo wtedy tam się rebootujesz sam.
No to Fortnite ułatwia swe graczy bardziej, podejrzewam.
Jeżeli ktoś nie dobija, to tak.
No większość robiła, więc pójdę, źle nawet wydałem.
Więc ciężko jest.
Dobra. Dupa. No dupa!
Dobrze, że mamy już dwa kile, to będą jakieś procenty za to.
No. Procenty za, procenty za to, że, że teraz ratuje dupsko.
Ja lutuję tą tu szybko miejscówę i uciekać.
Cały czas.
Tutaj trzeba wyjechać, szybko się zlutować i uciekać.
No wiem.
Ja muszę sobie palce rozgrzać.
Podaję butlę. Butla tu. Dobra, dawaj szybko, szybko, szybko. Chodź.
Ale ja mam bandaże, więc ja tu chwilę mogę posiedzieć.
Dobra, to ja stąd lecę, dobra?
Blok.
Mm, ty zrobiłem salto, jak tutaj latałem. Ty, a ty, a ty jeździłeś na hulajnodze elektrycznej? Kiedyś?
No.
A masz swoją?
Nie.
Ja nie mogę. Ale jutro powinienem się przejechać. Bo przejeździłem, pojechałem troszkę na koledze, zrobiłem dwa kółka i powiem, mi kolega pochwalił, bo powiedział, że no, jak sobie, jak sobie pożyczę, to mogę sobie jeździć normalnie bez problemu. Normalnie bez problemu sobie jeździłem. Tylko nie szybko, powoli. B, B, Bysz, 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 bysz. Dobra, wlatuj szybko. Wlatuj. Nie wydaje, żeby ktoś się tu był. O nie, ktoś jest, ktoś, ktoś jest. Ktoś jest. Nie!
U.
Dobra. Trzech typów. Yeah.
Lecę do ciebie.
Help.
Niż mu ścianę.
Dobra, ja robię to tak i atakuję w niego prosto z pompy. A nie, ty niż mu ścianę, ja niszczę mu górę. Jo!
No dobra, zabijamy.
To my gramy trójki, czy co? My trójki gramy?
Nie.
No bo tu jest trzech typów.
Ja bym stąd uciekał lepiej.
Bo, ale to ja już jednego zabiłem.
A to uciekać jetpackiem lepiej, radzę ci, bo on wykończy. Ja mam pięćdziesiąt H P. Jakbyś go dał radę skroić, to byłoby git, ale...
Zblokował mnie.
Radzę ci uciekać.
Oj, a wiesz, że ja uciekałem, tylko w ostatniej chwili postawił mi ten daszek? Ja już uciekałem. Tylko daszek mi palony. Czemu to nie niszczy rzeczy? Mam pytanie.
Nie wiem, jak mam to zrobić.
To ma, to ma, to ma ratować, to ma ratować nam tyłek, a nie nam utrudniać uciekanie.
Musiałbym chyba poczekać.
Jakbym go z zaskoczenia wziął.
Powiem tylko jedną. Zadałem mu pompę jedną.
On rebootuje.
No bo mu zabiliśmy.
Myślałem, że zaprzestanie.
Ej, widzowie, jeśli chcecie, chcieliście jakiś filmik horroru, to piszcie w komentarzach. My zagramy w horror.
Tam też się biją. Ja nie mogę.
Ej, Robert, myślisz, że myślisz, że będą...
Ten brąz jest teraz rozwalony. Współczuję nowym graczom Fortnite'a, szczerze. Bo teraz tak brąza jest ciężki.
No, no ja moim kolegom współczuję, bo moi koledzy dopiero zaczynają. Ty, ej, nie... Co ty na to, żeby zrobić, że jak pod ileś like, żeby zagramy horror? Tylko muszą zrobić tyle, żeby zdobyć like. Co ty na to?
Mm, można. Poczekam może po...
Ty, a myślisz, że będą... Myślisz, że nagrywamy dzisiaj ten film z horroru?
Kurde.
Czy nie? Myślę, że nie.
Nie wiem. Plecy mam.
Tyły, tyły, tyły.
Jak zwykle.
Tyły.
Od dwóch stron.
Do domku wejdź i ucieknij.
No chłop jeszcze robi sekwartledita. Ziomek mnie goni. Ma dwa H P.
Uciekaj. Trzy. Dawaj, dawaj teraz. Uciekaj. Możesz użyć.
Nie mam jetpacka. Użyłem już.
Ile sekund?
Sekunda. Tylko że pytanie, czy mnie już zabiją w locie.
Ja, że on cię nie trafił. Ja, w ostatniej chwili się uleczyłeś.
Ale kolejny we mnie wjeżdża. Mm, mityczne itemy.
Nie mieliśmy szans.